Nazywam się Henryk Sotkiewicz, mieszkam w Gorazdowie na tak zwanych Złotych Piaskach od 1963 roku, czyli od urodzenia. Obecnie prowadzę działalność gospodarczą jednoosobową w branży instalacyjnej. Pasji jest kilka, między innymi geografia, lotnictwo, astronomia. Także jakieś pasje pierwsze rozwinęły się gdzieś tam w szkole średniej, gdzie tam brałem udział w konkursach, tak zwanej olimpiadzie. Wtedy to było wiedzy o Polsce i świecie współczesnym, tak to się nazywało. I tam kilka jakichś tam nagród zdobyłem. No później już tak zainteresowania moje kiedyś tam w młodości latałem na szybowcach. Wróciłem troszeczkę do latania za sprawą takiego naszego przybranego synka Mateusza, który realizuje tak może moje pasje po trochu za moją namową poszedł do szkoły Orląt w Dęblinie. W tej chwili jest w Wyższej Szkole Lotniczej. Także te pasje moje w tej chwili no, konkursy typu 1 z 10, w których brałem udział już trzykrotnie w 2006 roku, w 2014 i obecnie w 2020. Może nie zdobyłem, nie wygrałem nigdy, ale trzykrotnie byłem w trójce finalistów. Także jakieś osiągnięcie, myślę, jest zadowalające. Także tutaj może zaprezentuję ostatnia nagroda, trzecie miejsce, zegarek, nie będę marki, a Szwajcar w każdym razie. Jest to już chyba mój drugi Szwajcar. Już, i ponadto jakieś inne tam nagrody typu płyty do nauki języka. Nie pamiętam już dokładnie wszystkich. Jest to trudny program, ale taki najbardziej mi się wydaje prestiżowy, bo od wielu lat już jest w programie telewizyjnym i ludzie po prostu, z którymi rozmawiam, z którymi mam kontakt, cenią sobie ten program.
Mówię, jest to tak generalnie dosyć, dosyć trudny, ale fajny, dający taką satysfakcję, jak no sam pobyt już tam, same eliminacje już są dosyć. Byliśmy ostatnio teraz na eliminacjach w Poznaniu, bo wyjątkowo były w Poznaniu. No, ogrom ludzi. Staliśmy w kolejce chyba 3,5 godziny, żeby w ogóle być przeegzaminowanym, bo eliminacje wyglądają na zasadzie egzaminu. Dostaje się 20 pytań, trzeba odpowiedzieć na 15, żeby się zakwalifikować. Ja odpowiedziałem na 18. Ze względu na COVID są już pewne zmiany techniczne, czyli pleksa między zawodnikami. Dopiero jak w telewizji można się przyjrzeć, to jest, można zauważyć to. Nie ma spotkania przed grą z przemiłym prowadzącym, czyli Tadeuszem Sznukiem, który rozładowywał napięcie, które w każdym zawodniku było. No, ponadto nie ma już później, Państwo też zauważą, że nie ma gratulacji podawania rąk finalistom. Zresztą i nie ma wspólnego zdjęcia, które na przykład w 2014 i w 2006 mieliśmy wszyscy, cała dziesiątka robione. Także no, poza tym no, sama osoba pana Sznuka prowadzącego, wspaniały człowiek, wiedza w ogóle jego to jest niesamowita. No, pan, który ma 77 lat, a naprawdę jest takim wzorcem SEF do wszystkich dziennikarzy i prowadzących.